Witam ponownie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o kierowcach, którzy jeżdżą. To są różni ludzie. Z wykształceniem zawodowym poprzez średnie do wykształcenia wyższego po różnych przejściach. Niektórzy nawet są po, więzi- po wyrokach. Ale to akurat nie ma znaczenia w tym zawodzie. Liczy się to, czy ktoś potrafi dobrze jeździć, dobrze dawać sobie radę, yy, jeżdżąc po Europie. Yy, Nieraz bywa tak, że kolega po zawodówce jest o wiele, wiele lepszym kierowcą niż kolega po studiach. No ale na to tutaj nie ma reguły. Yy, jedyne, no jedyne, najważniejszą rzeczą, która jest potrzebna w tym zawodzie, no to jest dobra koncentracja, no i umiejętności jednak mimo wszystko, ponieważ tutaj yy, no trzeba wykazywać się umiejętnościami. Nie można wszystkiego robić na pałę tak zwaną. Yy, autostrady i tak zwane landówki, czyli no po naszemu drogi powiatowe, gminne, weryfikują bardzo szybko umiejętności każdego kierowcy. Nie każdy kierowca nadaje się do tego, aby nawet jeździć po autostradach. Szczególnie w Niemczech jest tu bardzo duży ruch na autostradzie, trzeba bardzo uważać. Te busy potrafią jechać i sto trzydzieści sto czterdzieści kilometrów na godzinę. No ale wszystko jest zależne od tego, ile też mamy załadowane, ile kilogramów wieziemy. Standardowo tak się wozi do półtorej tony, mimo że te busy mają tak naprawdę siedemset kilo ładowności, ale no tak się wozi. Nie ma co tutaj ukrywać, dziewięćdziesiąt dziewięć procent przewozów odbywa się na przeładowaniu po prostu. I trzeba wiedzieć po prostu, <laughs> jak samochód będzie się zachowywał, jeżeli mamy na pace tylko sześćset kilo, a jeżeli mamy półtorej tony. Ponieważ przy tej, przy półtorej tony, no to <laughs> droga hamowania wydłuża się bardzo, bardzo dużo. Trzeba to mieć właśnie cały czas z tyłu głowy, że no nie możemy jechać za szybko, bo możemy czasem nie zdążyć zahamować. Wszystko jest dobrze, dopóki nic się nie stanie, jak jeżeli, jeździ, jeżeli jeździmy przeładowani. Oczywiście jak nas złapie policja, wezmą nas na wagę, sprawdzą C M R-kę, Lieferscheina, no i tam jest waga przeważnie wpisana, sprawdzą z dowodem rejestracyjnym. Te dowody rejestracyjne to jest w ogóle inna historia, ponieważ samochody są rejestrowane jeszcze przed założeniem całego przyrządowania, czyli plandeki, kurnika, wszystkich kufrów, a także z pustym zbiornikiem. No i wtedy jest w dowodzie wpisana na przykład waga, yy, dopuszczalna ładowność tysiąc dwieście kilo przykładowo. Tylko że po założeniu tego wszystkiego, zabraniu, nalaniu do pełna, zalaniu do pełna zbiornika, zabraniu ze sobą wszystkich swoich rzeczy, czyli tam jedzenia, yy, ubrań, yy, wody na zapas, yy, zalania zbiornika z wodą, yy, tak naprawdę ta ładowność spada do siedmiuset kilo. No i jak wspomniałem, wszystko jest dobrze, dopóki nic się nie stanie, jeżeli jedziemy przeładowani, ale jeżeli yy, jesteśmy przeładowani i w kogoś uderzymy, to wtedy nie ma tłumaczenia, <laughs> że ja nie mam wagi w oczach. Tym bardziej, że w większości przypadków jest to opisane w C M R C. Tylko po prostu możemy pójść siedzieć za to. I nie daj Boże, kogoś zabijemy, nawet nie z naszej winy. To i tak jest nasza wina, ponieważ my jedziemy samochodem, który nie powinien w ogóle poruszać się po drogach. No ale tak jeździmy, bierzemy to tak zwaną na klatę, ponieważ inaczej się nie da. My nie jesteśmy... Gdybym ja miał swoją firmę, to pewnie bym tak nie jeździł. Może bym, je... może bym moim kierowcom kazał tak jeździć. To wszystko zależy od wielu czynników, od y, wielkości frachtu, czyli ceny za kilometr, y, no i od jeszcze paru innych rzeczy. Y, to nie jest tak prosto jeździć y, tylko z frachtami, które mieszczą się w ładowności danego pojazdu. Wszystko, co jest powyżej tony, ogólnie na giełdzie jest traktowane jako na solówkę, czyli od do siedmiu, do samochodu do siedmiu i pół tony lub dwunastu ton ładowności. No ale to są też odpowiednie pieniądze wtedy za to, więc y, wszystkie firmy praktycznie wiedzą, ile tak naprawdę te busy mają y, dopuszczalnej ładowności, ale mimo to y, dają nam te frachty, ponieważ my jesteśmy szybsi od tirów. Oni mają tachografy, my nie mamy tachografów. Na Niemczech yy, wypełnia się tak zwanego tachobucha, yy, czyli dziewięć godzin jazdy, ogólnie piętnaście godzin pracy. Wszyscy wiedzą, że to jest fikcja, ponieważ jak trzeba, to się przepisuje na nowo, byle żeby tylko się kilometry zgadzały. Niektórzy kierowcy właśnie nie dają sobie z tym rady. Nie piszą tachobuchów, za to jest mandat do stu pięćdziesięciu euro. Yy, ogólnie w Niemczech mandaty praktycznie są za wszystko. Za to, że na przykład pod paletami nie ma położonych mat gumowych, antypoślizgowych, za złe spięcie yy, pasami towaru, za nieprzeciągnięcie linki celnej przez wszystkie oczka. Tak jak wspomniałem tam w poprzednim odcinku, za każde oczko, przez które nie przychodzi linka, jest dziesięć euro mandatu. Jak jest parę oczek, no to wszystko to tam wiadomo. dziesięć oczek niezapiętych to sto euro i tak dalej.
No oczywiście za przeładowanie tak samo. W Niemczech jest tak, że jeszcze jest dziesięć procent od masy pojazdu razem z ładunkiem, czyli trzy i pół tony dodajemy na przykład do trzysta pięćdziesiąt kilo, czyli jeżeli mamy tak naprawdę siedemset kilo ładowności, to możemy wieźć spokojnie tysiąc pięćdziesiąt do tysiąc sto kilogramów. W innych krajach Europy tego nie ma. Nawet za pięć kilo przeładowania są mandaty. Kierowcy tutaj też są różni, bo są i wiekowo różni, i mentalnie. Nie można podzielić kierowców względem wieku, którzy są najgorsi, a którzy najlepsi. Bo i wśród doświadczonych kierowców zdarzają się kierowcy, którzy nie powinni jeździć samochodami. Tak samo jak wśród młodych, chociaż ci akurat młodzi stanowią większość. Jeżeli chodzi o pracę kierowców, to nie tylko jest to jazda za kółkiem tak zwanym. Trzeba też załadować i rozładować towar, a także czekamy po prostu nieraz na parkingu na zlecenie. Także my praktycznie jesteśmy dwadzieścia, dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu w pracy. Wyjeżdżając do pracy na busie po Europie, trzeba sobie zdawać sprawę, że jesteś dwadzieścia cztery godziny w pracy na dobę. I jako zawodowy kierowca musisz wiedzieć, że nie wolno pić alkoholu, ponieważ ty nie możesz. W całej Europie dopuszczalne jest zero przecinek pięć promila we krwi, my musimy mieć zero przecinek zero. Jako zawodowi kierowcy. A niektórzy przekraczają bardzo tą normę, nawet zero przecinek pięć. Ale to w następnym odcinku.